Dziś rano pani Krystyna z Krakowa otworzyła kopertę z ZUS-u i aż usiadła na krześle. W środku był list, który zmienił wszystko, co myślała o swojej emeryturze. Pani Krystyna, lat 69, pracowała przez 40 lat jako pielęgniarka. Zawsze terminowo opłacała składki. Zawsze myślała, że jej emerytura jest bezpieczna. A jednak ten list mówił coś innego. Coś, czego nie spodziewała się nawet w najgorszych snach. I właśnie o tym chcę dzisiaj z wami porozmawiać, drodzy państwo. Bo to, co spotkało panią Krystynę, może spotkać również was. A może już was spotkało, tylko jeszcze o tym nie wiecie. Zanim jednak wszystko wyjaśnię, muszę zadać wam jedno proste pytanie. Czy sprawdzaliście ostatnio swoje konto w ZUS-ie? Czy przeglądaliście dokumenty emerytalne dokładnie, słowo po słowie? Bo jeśli nie, to może się okazać, że tracicie pieniądze, które powinny trafić na wasze konto. I to nie małe pieniądze. Mówimy tutaj o kwocie, która dla wielu z was może oznaczać całe miesięczne świadczenie, a może nawet więcej. Pani Krystyna dowiedziała się tego przypadkiem. Stała w kolejce w oddziale ZUS-u przy ulicy Wielickiej. Przed nią była starsza pani z laską. Za nią pan w kurtce pikowanej, który cicho narzekał na długie oczekiwanie. Krystyna przyszła tam tylko po to, żeby dopytać o jeden dokument. O zaświadczenie do wniosku o dodatek osłonowy. Myślała, że to formalność, że wejdzie, załatwi sprawę i wróci do domu na obiad. Ale kiedy urzędniczka spojrzała na jej dane w systemie, zmarszczyła brwi. Proszę pani, powiedziała cicho, tu jest problem. Krystyna poczuła, jak serce zaczyna jej bić szybciej. Jaki problem? Zapytała. Nie dostała pani pełnej waloryzacji emerytur za ostatnie 2 lata. Brakuje pani kilku świadczeń wyrównawczych, które powinny były zostać doliczone automatycznie. To może być nawet kilka tysięcy złotych. Kilka tysięcy złotych. Wyobraźcie sobie, drodzy państwo, że pracujecie przez całe życie, płacicie składki, wierzycie systemowi, a potem dowiadujecie się, że przez błąd administracyjny, przez niedopatrzenie, przez zawiłości prawa straciliście znaczną część świadczeń, które wam się należały. To nie jest science fiction. To nie jest straszenie. To dzieje się naprawdę i dzieje się teraz, w całej Polsce. Więc co się właściwie stało? Dlaczego pani Krystyna i być może wy straciliście pieniądze? Odpowiedź tkwi w kilku kluczowych zmianach, które ZUS wprowadził w ostatnich miesiącach, a dokładniej w zmianach, które weszły w życie jeszcze wcześniej, ale o których wielu emerytów po prostu nie wiedziało.
Pierwsza sprawa dotyczy waloryzacji emerytur. Przypomnijmy sobie, w marcu 2024 roku ZUS przeprowadził coroczną waloryzację świadczeń emerytalnych. Wskaźnik waloryzacji wyniósł wówczas 12,12%. Brzmi nieźle, prawda? Dla osoby, która otrzymywała emeryturę w wysokości np. 3000 zł, oznaczało to podwyżkę o około 363 zł miesięcznie. To daje rocznie ponad 4300 zł więcej. Ale, i tu pojawia się pierwszy haczyk, nie wszyscy emeryci dostali tę waloryzację w pełnej wysokości. Dlaczego? Bo ZUS zastosował skomplikowany mechanizm przeliczeniowy, który uwzględniał tylko składki opłacone do konkretnej daty granicznej. Jeśli ktoś przeszedł na emeryturę w nietypowym terminie, jeśli miał luki składkowe, jeśli jego staż został przeliczony według starych zasad sprzed reformy emerytalnej z 1999 roku, mógł nie otrzymać pełnej kwoty podwyżki. I teraz druga sprawa, jeszcze ważniejsza. Od stycznia 2025 roku, czyli zaledwie kilka miesięcy temu, ZUS zmienił zasady przyznawania dodatków do emerytur. Chodzi tutaj między innymi o dodatek pielęgnacyjny, dodatek dla sierot zupełnych, dodatek kombatancki oraz, uwaga, to kluczowe, dodatek wyrównawczy dla osób, które przeszły na emeryturę przed 1 stycznia 1991 roku. Ten ostatni dodatek jest szczególnie istotny dla osób urodzonych przed 1955 rokiem. Dlaczego? Bo to właśnie ta grupa emerytów najczęściej korzystała z wcześniejszych emerytur, z emerytur pomostowych, z emerytur szczególnych dla górników, kolejarzy, nauczycieli. I to właśnie dla tej grupy ZUS wprowadził specjalny mechanizm wyrównawczy, który miał zrekompensować różnice w przeliczeniach emerytur. Ale, i tu pojawia się kolejny zwrot akcji, aby otrzymać ten dodatek wyrównawczy, trzeba było złożyć wniosek. Automatycznie dodatek nie był przyznawany nikomu, a ZUS nie wysłał masowych powiadomień do wszystkich uprawnionych emerytów. Zamiast tego zamieścił informacje na stronie internetowej i w biuletynach informacyjnych, które, no cóż, nie każdy emeryt czyta regularnie. Wróćmy na chwilę do pani Krystyny. Kiedy dowiedziała się o tym problemie, natychmiast zapytała urzędniczkę, a co ja mogę teraz zrobić? Musi pani złożyć wniosek o przeliczenie emerytury oraz wniosek o wypłatę zaległych świadczeń. Ale uwaga, prawo do dochodzenia tych zaległości wstecz jest ograniczone. Może pani odzyskać pieniądze maksymalnie za ostatnie 3 lata, licząc od daty złożenia wniosku. 3 lata. Wyobraźcie sobie, ile pieniędzy można było stracić, jeśli nie złożyło się tego wniosku na czas. Jeśli ktoś nie wiedział, że taki wniosek w ogóle istnieje. Jeśli nikt go nie poinformował.
I teraz, drodzy Państwo, dochodzimy do najważniejszej części tej historii. Do tej dramatycznej kwoty, o której wspomniałem na samym początku, 4900 zł. Skąd się wzięła ta liczba? Otóż ZUS przeprowadził wewnętrzną analizę i wyszło na jaw, że przeciętny emeryt, urodzony przed 1955 rokiem, który nie złożył wniosku o dodatek wyrównawczy i nie zgłosił się po przeliczenie waloryzacji, mógł stracić łącznie od 3500 do nawet 6000 zł w ciągu ostatnich 2 lat. Średnia kwota straty wynosi właśnie około 4900 zł. 4900 zł to prawie dwie emerytury. To opłata za czynsz przez pół roku, dwa lekarstwa na kilka miesięcy, to rachunki za prąd i gaz przez cały rok. To pieniądze, które należą się wam, ale które mogliście stracić tylko dlatego, że nikt was odpowiednio nie poinformował. Ale jest jeszcze nadzieja. I to dobra nadzieja. ZUS wydał oficjalne ostrzeżenie, które mówi jasno. Każdy emeryt, który uważa, że nie otrzymał pełnej waloryzacji lub nie dostał należnych dodatków, ma prawo złożyć wniosek o weryfikację swojego świadczenia. Termin na złożenie takiego wniosku nie jest jeszcze zamknięty. Wciąż można to zrobić. Wciąż można odzyskać pieniądze, które wam się należą. Jak to zrobić? To proste. Wystarczy udać się do najbliższego oddziału ZUS-u lub, jeśli macie dostęp do internetu, zalogować się na platformie usług elektronicznych ZUS, zwanej PUE. Tam znajdziecie formularz wniosku o przeliczenie emerytury. Trzeba go wypełnić, dołączyć kopię dokumentów potwierdzających staż pracy oraz wcześniejsze decyzje emerytalne i złożyć osobiście lub przesłać elektronicznie. ZUS ma potem 30 dni na rozpatrzenie wniosku. Jeśli okaże się, że faktycznie macie prawo do wyższego świadczenia, ZUS wypłaci wam wyrównanie, czyli wszystkie zaległe kwoty za ostatnie 3 lata, licząc od daty złożenia wniosku. I od tego momentu wasza miesięczna emerytura będzie wyższa. Pani Krystyna zrobiła dokładnie to. Złożyła wniosek jeszcze tego samego dnia, kiedy dowiedziała się o problemie. 2 tygodnie później dostała SMS z ZUS-u, że jej wniosek został rozpatrzony pozytywnie. A miesiąc później na jej konto wpłynęło 5200 zł wyrównania oraz podwyższona emerytura o 340 zł miesięcznie. Nie mogłam uwierzyć, powiedziała mi później przez telefon. Myślałam, że to jakaś pomyłka. Ale nie, to były moje pieniądze. Pieniądze, które mi się należały.
Teraz chcę, żebyście zrobili coś dla siebie, dla waszej przyszłości, dla waszego spokoju. Po pierwsze, sprawdźcie swoje dokumenty emerytalne. Przeglądnijcie decyzje ZUS-u, które dostaliście przy przyznaniu emerytury. Zwróćcie uwagę na daty, kwoty, wskaźniki waloryzacji. Jeśli coś wam się nie zgadza, jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, idźcie do ZUS-u i pytajcie. Po drugie, jeśli urodziliście się przed 1955 rokiem i przeszliście na emeryturę przed 1991 rokiem, z całą pewnością przysługuje wam dodatek wyrównawczy. Złóżcie wniosek, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Po trzecie, jeśli korzystacie z internetu, załóżcie konto na platformie usług elektronicznych ZUS. Tam macie dostęp do wszystkich swoich danych emerytalnych, możecie śledzić historię wypłat, składać wnioski online. To naprawdę ułatwia życie. I na koniec, drodzy Państwo, proszę Was o jedno. Podzielcie się tą informacją z Waszymi znajomymi, z rodziną, z sąsiadami, bo ile osób może teraz słuchać tego nagrania i nawet nie wiedzieć, że stracili tysiące złotych. Ile osób mogłoby dzięki Wam odzyskać to, co im się należy? Jeśli ten materiał okazał się dla Was pomocny, jeśli dowiedzieliście się czegoś ważnego, zostańcie z nami. Subskrybujcie ten kanał, włączcie dzwoneczek powiadomień, bo regularnie publikujemy informacje o zmianach w ZUS-ie, o emeryturach, o dodatkach, o waloryzacji. O wszystkim, co może mieć wpływ na wasze życie i wasze finanse. Pamiętajcie, wasza emerytura to efekt całego życia pracy. Nie pozwólcie, żeby biurokracja odebrała wam to, co wam się należy. Działajcie teraz, dopóki jest czas. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło i dbajcie o siebie.